Witajcie na moim kanale. Dzisiejszym tematem odcinka jest B M W. Znaczy się, kurde, jak to nazwać? B M W od Alpiny? O, B M W od Alpiny, czyli Alpina B dziesięć.
Tak jest.
Auto już znacie. Będziemy tu robić kolejny y, serwis, czyli właśnie ściągamy klimatyzację, ponieważ jest troszeczkę zgniły skraplacz, więc skraplacz zostanie wymieniony. Dodatkowo tu wujek wymieni y, amortyzatory, sprężyny, mocowania górne przednich kolumn MacPhersona. Y, Zamówiłem y, dwa komplety sprężyn, żeby zobaczyć po prostu, które dopasujemy, bo tak naprawdę tu jest standardowe zawieszenie, ale auto tak wygląda, jakby nie było całkowicie standardowe, aczkolwiek to jest, wiesz, osiem cylindrów, więc na pewno niżej po prostu siedzi.
No właśnie.
Także zapraszamy do oglądania odcinka. Tu ci, wujek, wszystko przygotowałem. Amortyzatory Sachsa, yy, osłony, poduszki i też łożyska.
Dobrze.
Bo tam pamiętasz, jak jest yy, w tym, nie?
Mhm.
Zamówiłem też na wszelki wypadek sprężyny Sachsa, ponieważ wujek, yy, te mają trzysta trzydzieści pięć milimetrów, a Sachsa trzysta dwadzieścia pięć. Więc że porównamy, jak wyjmiemy stare, nie?
No dobra, no to zobaczymy.
Jak to wygląda. Aczkolwiek stare na pewno będą sklapciałe.
Tak.
No dobra, bo co? Skraplacz wyjmujesz tutaj tą stroną. Wywalisz wszystkie chłodnice, bo tam jest modułowo, nie?
Tak, tak, tak. Niestety płyn chłodzący też trzeba spuścić.
Zobaczcie sobie, tak to właśnie wygląda. No a wymieniamy, bo był uszkodzony wentylator, nazbierało się tam syfu i po prostu skraplacz trochę nadgnił i wymieniamy, żeby po prostu nie, nie uszkodził się. I w najmniej oczekiwanym momencie nie było klimatyzacji. No tak to reszta wygląda bardzo ładnie, wujek, widzę te chłodniczki wszystkie, nie?
Tak, tak, no.
Naprawdę. Nie no, rzeczywiście nadgniło, wiesz, to by w każdej chwili mogło puścić.
Ale on, wiesz co? Mam wrażenie, że jak, jakby tutaj puszczał, bo już jest, jest, jest delikatnie zabarwiony i tłuste, no.
No. Puszczał. Puszczał, bo jest tłusty. Tak, trochę mało czynnika było, wiesz, powinno być więcej.
No.
No, także do, dobry moment.
Tak, zobacz, zobacz, co tu się w ogóle dzieje.
No, dobry moment.
Pokażemy Wam, w jakim stanie były sprężyny i amortyzatory w Alpince. Daj wujek, tutaj pokaż tą sprężynę, zobaczcie. No zardzewiała strasznie.
No niestety to jest dwudziestoletnia sprężyna, tak? Więc tutaj też przede wszystkim wchodzi czynnik jak, taki jak zmęczenie materiału. To po pierwsze, drugie, korozja, że tak powiem, zeżarła już część tego, tej sprężyny, co też ją znacznie osłabiło. Dlatego nie powinno się tego piaskować i malować, bo tylko pogorszymy sprawę w ten sposób.
Tak jest, osła-, osłabi się po prostu ta struktura, będzie no, mniej tego materiału, tak?
Sprężyny... Sprężyna nie będzie pracować tak, jak powinna. Sprężyny powinno się wymieniać po prostu.
Dokładnie, można, można to zrobić z zawieszeniem, z jakimiś takimi rzeczami, elementami, które nie pracują.
Tak, jakieś wahacze, wózek można, można sobie tam wypiaskować i pomalować.
No. Pokaż wujek amortyzator. Jesteście pewnie ciekawi. No moim zdaniem Zaks robi te amortyzatory.
No na pierwszy rzut oka Zaks, tak?
A tutaj po prostu słuchajcie, sprawdziłem numery wszystkie, jakie są tutaj, Alpina, numer i tak dalej. No nie sposób znaleźć w ogóle w internecie tego numeru. To są olejowo-gazowe, z tego tutaj chyba jest nawet napisane, nie?
Pewnie, pewnie w Alpinie. Tak. Tak.
A nie, gaz pressure, wiesz, gazowe.
No.
B piętnaście, kurde, nawet trudno określić, co to jest.
B piętnaście. Prawdopodobnie w Alpinie jest dostępny, ale pewnie jakieś dwa tysiące za sztukę, nie?
Dokładnie, a tutaj cała, cała naprawa tak naprawdę wyszła dwójkę. Sprężyny, amortyzatory, poduszki też wymieniliśmy, zobaczcie sobie. Poduszka to jest B M W na sto procent. I taki,
No i tutaj łożysko, bardzo ważny element. Łożysko w, w górnym mocowaniu amortyzatora.
zobaczcie, jakiej to firmy jest. A, B M W.
Czerny, ta B M W.
B M W. Słuchajcie, no w V osiem są inne te poduszki. E, właśnie wszystko jest osobno, bo w zwykłej tam rzędowej e, szóstce czy czterocylindrowce e, są po prostu takie poduszki zintegrowane. O tak to wygląda. No można było wszystko w Alpinie kupić, ale właśnie ja rozmawiałem z właścicielem. On mówił, że sprężyny jedna sztuka osiemset złotych, a my kupiliśmy sprężyny po sto sześćdziesiąt, no kajaby. Dopasowaliśmy tak, żeby to pasowało. Zresztą zaraz sobie zobaczycie, jak to wygląda. Moim zdaniem i tak to siądzie zawsze po założeniu nowych sprężyn.
Oczywiście, za, zawsze się układa i, i siada tam do...
No dobra, to to nie wiem. Pójdzie na złom albo na pamiątkę. Napiszemy sobie Alpina i będziemy się chwalić. <laughs> Alpinka blisko, coraz bliżej. Zobaczcie sobie, tak wygląda po wymianie sprężyn. To jeszcze są, siądzie. Generalnie jest nieźle. Się przejedziemy później autem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wujek uzupełnia płyn chłodzący, od razu wlejemy świeżutki. Jedziemy później na doładowanie klimatyzacji i pojedziemy na jazdę testową.
I co, trochę się ułożyło?
No, teraz już tak.
Czy nie?
<laughs> Teraz już tak.
Nie, pojeździsz na, naprawdę.
Jest różnica, jest.
Jest różnica, jak, jak wiesz, jak go opuściliśmy z podnośnika.
Nie, jest, jest. No. No mówię, teraz to już może z centymetr brakuje do tego.
Tak, ale on się ułoży, to ci gwarantuję, tak zawsze jest, no, po prostu. No.
Gwarancja na piśmie jest, to pasuje.
Także tak, gwarancja na piśmie, gwarancja do bramy.
Słowna. Słowna też jest dobra.
<laughs>
<laughs> No, dobra. No.
A wiesz, jak pojedziesz ten do Koszalina, to jest już pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy ponad, więc też gwarancji nie ma. <laughs> Oczywiście żarcik, także pamiętajcie, to jest żart.
No. No.
No i tyle, także życzę szerokiej drogi. Resztę u pani Ani załatwić, nie? Trzeba.
Jasne.
Finanse.
W walucie.
<laughs> W walucie.
To musisz ty chyba ty robić.
No to elegancko, to załatwiamy w walucie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.
Cześć.